Witamy serdecznie, Kamil Majchrzak, dzień dobry.
Cześć, Kamil.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Muszę powiedzieć, że Kamil zaprezentował wczoraj w naszej wieczornej rozmowie, jak gdy się umawialiśmy na ten wywiad, niesamowitą przytomność umysłu, bo mówię ósma pięćdziesiąt się sprawdzamy i koło dziewiątej pięć wchodzimy.
Mhm.
I Kamil słusznie zauważył, ale którego czasu? Czy londyńskiego, czy polskiego? I dobrze, że jeden z Kamili pomyślał, bo moglibyśmy mieć taki, mógłby być,
Byłby ambaras.
Aha.
mógłby być problem. Kamil, przede wszystkim olbrzymie gratulacje, bo jednak w wieku dwudziestu dziewięciu lat, nie będąc już tym tenisowym młodzieniaszkiem, osiągając życiowy sukces, no dokonałeś czegoś wielkiego. Czy ty masz takie wrażenie dzisiaj, że naprawdę już tak wiesz, kilkanaście minut, kilkanaście godzin po tym meczu czwartej rundy, że zrobiłeś coś ekstra, czy jeszcze tak dopiero powoli to do ciebie dochodzi?
E, dziękuję. E, ja w dalszym ciągu to sobie układam. Jakby wydaje mi się, że na pewno w mojej karierze dotychczasowej jest to e, największy sukces, mimo że, tak jak wspomniałeś, nie jestem już z tych najmłodszych tenisistów, to, no to jednak e, przez różne przygody wydaje mi się, że kilka lat grania mi jeszcze zostało i tak naprawdę od zeszłego roku moja forma cały czas idzie do góry. Wydaje mi się, że <laughs> przyjeżdżając akurat na Wimbledon z, chyba z siedmioma porażkami z rzędu nie do końca byłem przygotowany i gotowy na to, że mogę być w <laughs> czwartej rundzie. Natomiast nasz, nasz sezon, sezon tenisowy trwa jedenaście miesięcy i właśnie to jest w nim piękne, że tak naprawdę co tydzień możemy...
Ale o to, Kamil, chciałem cię zapytać właśnie, jakby wyprzedziłeś moje pytanie, jak przyjeżdżasz na taki duży turniej, legendarny, dla wielu chyba największy turniej na świecie i przegrałeś siedem kolejnych spotkań tuż przed nim, to jest raczej myślenie w stylu, o Jezu, co ja tu robię, jeszcze mam Berrettiniego, bo musicie wiedzieć, że w pierwszej rundzie Kamil walczył z gościem, który trzy lata temu był w finale Wimbledonu i go wyeliminował. Czy jest to taki switch i raczej myślenie w stylu, dobra, już gorzej być nie może, teraz nie mam nic do stracenia, lecę z tym koksem. Jakby którą opcję wybrałeś?
Przemoc.
Nie no,
Tenisową przemoc wybrał, bo go wyeliminował, to prawda.
No.
nie no, zdecydowanie drugą opcję z tego względu, że tak czy inaczej faworytem nie byłem, nie będę i nie miałem absolutnie nic do stracenia, więc chciałem przede wszystkim sobie zaprezentować dobry tenis na trawie, czego w poprzednich moich trzech turniejach na trawie, gdzie przegrywałem w pierwszej rundzie, nie zaprezentowałem. Wręcz byłem rozczarowany moim poziomem na trawie, więc chciałem po prostu dla samego siebie skończyć dobrym meczem, skończyć dobrym spotkaniem, niezależnie od wyniku. Natomiast jak już graliśmy, jak już było to spotkanie, to, to mój tenis rósł z gema na gem. Z każdą kolejną minutą na korcie czułem się coraz lepiej. Też W końcu grałem trochę bardziej odważnie i, i pojawiały się powoli opcje, że faktycznie w tym meczu można powalczyć o coś więcej niż o to dobre granie i dobry wynik, więc starałem się samemu sobie nie przeszkadzać, tylko grać na flow, cały czas to budować, cały czas pilnować uzgodnionej taktyki i finalnie to przyniosło sukces. Pokonałem Berrettiniego, pierwszy raz pokonałem też zawodnika rozstawionego na szlemie i na tym wydaje mi się bardzo dużo zbudowałem pewności siebie na kolejne mecze, na kolejne wyzwania i finalnie niestety wczoraj mój sen zakończył się na czwartej rundzie, natomiast finalnie na pewno jest to póki co mój najlepszy wynik w karierze.
A powiedz proszę, czy oprócz tego, że to twój najlepszy wynik w karierze, to też największa wygrana finansowa w twojej karierze?
Bo tutaj trzeba dodać, moi drodzy, że czwarta runda Wimbledonu to nie jest tajemnica, bo te nagrody są jakby dostępne w internecie, to jest dwieście czterdzieści tysięcy funtów, czyli biedy nie ma.
No nie mówcie mu, bo zaraz go napadną w pociągu, jak będzie wracał, to przecież jest normalna historia.
Ale on, on chyba jest jednym z tych, którzy robi...
Wraca do Polski.
W takiej torbie.
No tak, ale on, on nie wozi w reklamówce, nie wygląda mi na takiego. No dobra, to jest największa wygrana finansowa w twojej karierze jak dotychczas?
Tak, zdecydowanie tak. Właśnie na turniejach Wielkiego Szlema są największe zarobki finansowe i możliwości zarobków finansowych. Im, im dalej w turniej, tym te zarobki są coraz większe i tak będzie to moja największa e, nagroda finansowa póki co.
A czy to jest kasa, która zmienia twoje życie w tym momencie, czy bez przesady?
Na pewno ułatwi i poprawi komfort życia też w planowaniu już nie tylko samych wyjazdów, bo na to środki oczywiście są, ale też kogo zabrać, ile osób mogę zabrać, czy mogę cały sztab wziąć, czy, czy muszę jednak patrzeć na to. Oczywiście teraz na bieżąco jeszcze żadnych decyzji nie podejmowałem, co dalej i tak dalej, natomiast zdecydowanie ułatwi to planowanie i też w momencie jakby trochę gorzej szło, zabezpiecza mnie na przyszłość i też no, daje duży oddech, więc
Jasne.
A powiedz, Kamil, no proszę.
Y Przepraszam, tylko chciałem jedną rzecz powiedzieć, bo mówi się o tym, to powszechnie wiadomo, że to zawodnik jest szefem, który zatrudnia trenera, ale trzeba też powiedzieć, że to zawodnik jest szefem całej tej fabryki wokół ciebie, która pracuje i to, że wygrywa się dwieście pięćdziesiąt tysięcy, to jest jedno, ale drugie to to, że przecież to ty ponosisz gro kosztów, żeby mieć team, który odpowiednio pracuje razem z tobą na choćby twój wynik, prawda?
I ten team jeszcze mógłbyś w tym momencie przedstawić, bo tutaj musicie panowie wiedzieć, że integralną jego częścią jest przemiła małżonka Kamila.
O proszę.
No tak, właśnie tutaj w tenisie jest tak, że my wszystko pokrywamy, pokrywamy wydatki na trenerów, pokrywamy podróże, pokrywamy wyżywienie, także tych kosztów tenisiści mają całkiem sporo. Natomiast ja tutaj w Niemczech byłem z moim niemieckim trenerem Christopherem Kassem oraz z moją żoną Martą, która, która pełni, że tak powiem, każdą funkcję od fizjoterapeutki po pomoc przy treningu fizycznym oraz po no, nieocenioną pomoc przy organizacji wielu rzeczy i najzwyczajniej w świecie byciu przy mnie i wsparciu, więc wydaje mi się, że naprawdę fajnie to funkcjonuje i zadziałało.
No tak, nie no, funkcjonuje fantastycznie. Pytanie, Kamil, oczywiście, czy też taka wygrana pomoże ci ten sztab trochę powiększyć? To znaczy, czy ty na przykład miałeś tak, że ewidentnie brakowało ci w tym sztabie kogoś i dzisiaj przez czwartą rundę Wimbledonu myślisz sobie, dobra, na tą osobę mnie będzie stać. Czy, czy tak jeszcze tego w ogóle nie rozpatrywałeś?
Nie, już wcześniej miałem normalnie pełnię, w pełni rozbudowany sztab, natomiast no, w związku z finansami nie wszędzie mógł podróżować. Jakby w mojej bazie w Warszawie zawsze miałem wszystko ogarnięte, natomiast teraz będzie można się zastanowić nad tym, czy żeby ten sztab jednak, rozszerzony sztab, nie latał ze mną no, na większą liczbę turniejów.
Rakietka zostawiona? Pamiątkowo?
Myślę, że grał paroma w trakcie tych meczów.
Czy do śmietnika?
Nie, no grałem paroma, jeszcze póki co potrzebuję je na następne turnieje i następne wyzwania, natomiast nie połamane, więc to się liczy najbardziej.
Ja jeszcze, jeśli pozwolisz, wrócę na moment do tego sztabu rozbudowanego dzięki pieniądzom zabieranego w przyszłości w dalsze podróże. Kto to jest? Ten taki optymalny skład składający się na, na, na sztab tenisisty, żebyśmy mieli wyobrażenie.
Poza fizjoterapeutą i trenerem oczywiście.
No,
W, oczywiście.
no najlepsi jak podróżują, to najczęściej zabierają ze sobą oczywiście trenera tenisowego, trenera od przygotowania fizycznego, fizjoterapeutę, często też menadżera i tak naprawdę najlepsi na świecie też często nawet zatrudniają własnego kucharza, żeby mieć wszystko już absolutnie dostosowane pod siebie. Ja myślę, że aż tak, tak szeroko nie pójdę, natomiast jeżeli będę mógł zapewnić sobie przynajmniej na te najwa- największe i najważniejsze turnieje obecność trenera tenisowego i albo fizjoterapeuty, albo trenera przygotowania fizycznego, albo ich obu, no to myślę, że to będzie naprawdę świetne rozwiązanie, bo to wtedy jakość treningu i przygotowań będzie jeszcze zupełnie inna.
Kamila, powiedz, jak jesteś rewelacją Wimbledonu i zaczynasz niespodziewanie dla wszystkich od bardzo wysokiego C, eliminując finalistę sprzed trzech lat, potem wygrywasz kolejne mecze, zaczynasz być taką popularną osobą na kortach, to znaczy, wiesz, wiadomo, że Wimbledon to są największe gwiazdy na trybunach, John Cena, David Beckham, no w ogóle top of the top. Miałeś na przykład taką możliwość gdzieś w kulisach, że ktoś znany nagle cię zagadał, chciał powiedzieć, wow, gościu, nie znałem cię wcześniej, ale jestem pod wrażeniem twojej formy i tak dalej, i tak dalej. Ta otoczka tego turnieju w ogóle jest dostępna dla zawodników, czy to jest taka koncentracja, że wiesz, jest tylko rozgrzewka, kort, e, potem gdzieś zejście z całego tego wszystkiego i powrót do hotelu?
No raczej staramy się jak najbardziej ten czas na kortach wykorzystywać i na trening, i na przygotowania, czy, czy oczywiście na mecze w następne dni. E, Tutaj generalnie jesteśmy też oddzieleni od ludzi, więc no jesteśmy we własnym gronie i no i jakby staramy się też nie wychodzić i ja mimo wszystko jeszcze na początku miałem ten komfort, że mogłem zawsze wyjść gdzieś pójść, bo no bo i tak nikt mnie nie zaczepiał i nikt mnie nie rozpoznawał, bo mieli z, y, wielu innych zawodników, którzy bardziej przyciągają umowę, e, uwagę.
<laughs>
Natomiast z każdą kolejną rundą gdzieś coraz więcej ludzi się zaczęło do mnie odzywać, coraz więcej fanów prosić o autograf, coraz więcej e, uwagi przyciągałem, więc było to na pewno miłe uczucie.
Ja się tak zastanawiam, słuchajcie, bo wczoraj Kamil grał z gościem, który jest absolutnie no, jednym z najlepszych tenisistów na świecie. Siedem tytułów A T P ma Karen Chaczanow, srebro Igrzysk Olimpijskich, dwanaście występów wielkoszlemowych, w których dochodził do tej czwartej rundy, gdzie dla Kamila to był pierwszy raz w życiu. Jak ty wychodziłeś na takiego tenisistę, jak ty wiedziałeś, że za chwilę z nim grasz, co się wtedy myśli? Ty się skupiasz po prostu na przeciwniku, nie wiem, nie zastanawiasz się nad tym, jaki on ma dorobek, nie myślisz o tym, że nigdy nie pokonałeś kogoś tak wysoko rozstawionego, czy może na przykład, wiesz, myślisz, że skoro pokonałem Berrettiniego i wygrałem dwa kolejne mecze w miarę gładko, to dlaczego miałbym sobie z Chaczanowem nie poradzić? Jaki ty miałeś mindset przed tym meczem?
Bardzo dobrze byłem przygotowany taktycznie do tego spotkania, zwłaszcza że w przeszłości graliśmy już trzy razy, trzy razy też niestety przegrałem, więc wiedziałem, czego się po nim spodziewać. Natomiast wczoraj no też jakby pierwszy raz czułem, że faktycznie to granie się robi już naprawdę poważne i że już wszystkie oczy będą zwrócone na to spotkanie i że też przeciwnik naprawdę bardzo wymagający. Natomiast zdecydowanie byłem no, dobrze przygotowany do meczu i poradziłem sobie dobrze z tymi emocjami i może wynik na to nie wskazuje, ale grałem naprawdę niezłe spotkanie. Natomiast mój przeciwnik zagrał wczoraj naprawdę świetny tenis, wytrącał mi moje argumenty, jakby cały czas kontrolował bieg wydarzeń i w ogóle czym mnie najbardziej zaskoczył, fantastycznie Potrafił z defensywy szybko przenieść się do ofensywy, którą no, bezwzględnie wykorzystywał, więc finalnie na pewno zasłużył na to zwycięstwo, natomiast w mojej ocenie ja utrzymałem poziom z tamtych spotkań. No i też tym meczem oczywiście pokazał mi, gdzie muszę, obszary, w których muszę się jeszcze rozwijać, więc cieszę się, że ten Wimbledon dotarłem do czwartej rundy i że mogę pracować nad rzeczami, żeby powalczyć o, o jeszcze dalsze występy w takich turniejach.
Czego ci absolutnie, myślę tutaj wszyscy jak jeden mąż, z całego serca życzymy. Natomiast ja teraz do spraw rozrywkowo-obyczajowych na chwilę. Przypominam sobie, jak przed laty Robert Kubica tak nagle wskoczył na szczyt swojej popularności i był bardzo rozpoznawalny. I przypominam sobie również, jak różni komentatorzy na świecie masakrowali jego nazwisko. Jak z twoim nazwiskiem sobie radzą ludzie, którzy komentują tenis na świecie?
A generalnie sobie nie radzą. Najczęściej zawsze coś jest przekręcone, zawsze coś jest nie tak. Nawet jak już mówię i tłumaczę, to, no to po prostu jest to bardzo do połamania dla zagranicznych ludzi, którzy nie mają literki, liter H czy Ż i jeszcze połączyć to razem, to w ogóle no nie są w stanie tego wypowiedzieć. No finalnie jesteśmy w stanie wypracować jakąś tam wersję, żeby to chociaż trochę brzmiało.
Jak to brzmi jako kompromis dla komentatorów ze Stanów,
Natomiast nie jest łatwo.
Ma- Majczak?
Francji czy Niemiec?
Ma- Maciak?
Majczyk?
Dajcie mu powiedzieć, nie sugerujcie. On wie swoje, uwaga, co robili.
No. No ja już metodą prób i błędów doprowadziłem do tego, że tłumaczę im to rozdzielenie i najpierw mówię, żeby mówili Mike, jak imię Mike, a potem Shaq, jak Shaq O'Neal i finalnie wychodzi Mike Shaq i wychodzi to naprawdę, że tak
O, proszę bardzo.
Blisko,
Dobrze, prawda?
powiem, dla
prawda?
Mike
Tak.
nas Polaków akceptowalnie.
Shaq.
Czyli wybrałeś opcję trudniejszą, Kamil, bo pamiętam, że Kuba Błaszczykowski, jak grał w
I
Ojej.
Bundeslidze, w pewnym momencie się po prostu poddał i miał Kuba napisane na koszulce. I to był taki kompromis, który wszystkim odpowiadał, bo po prostu tak pewnie komentatorzy mówili, nie? Więc
niejednokrotnie na mniejszych turniejach jeszcze mówiłem, że wystarczy Kamil, ale mówią, że nie, nie, mamy protokoły i musimy z nazwiskiem mówić, więc, więc no tutaj nie było takiej opcji.
szczególnie, że imię piękne, jak obaj wiemy. A powiedz mi taką rzecz, już tak zbliżając się do brzegu, taki turniej sprawia, że ty złapałeś tyle pewności siebie, że masz teraz w głowie coś takiego, no ja się teraz rozkręcam i ta czwarta runda Wimbledonu to jest dopiero początek Kamila Majchrzaka dwa kropka zero, czy niekoniecznie?
A.
I też wyjaśnij naszym widzom, którzy być może na co dzień nie śledzą tenisa, czy ten Wimbledon, ta trawa, to jest twoja ulubiona nawierzchnia, czy ty dopiero właśnie zamierzasz pokazać pełnię swoich umiejętności na innej, bo wolisz grać po prostu e, akurat nie na trawie. Jak to u ciebie wygląda?
A bardzo chciałbym, żeby to był właśnie motor napędowy do jeszcze lepszej kariery i do przeniesienia no przede wszystkim pozycji rankingowej i wszystkiego na wyższy poziom. Chciałbym powalczyć o, o top pięćdziesiąt w rankingu na początku, a potem też uważam, że zawodnik rośnie wraz ze swoim graniem i że tak naprawdę nie ma przed nim sufitów, więc chciałbym sprawdzić i przetestować mój sufit. Wierzę, że to będzie dobry wstęp, natomiast poprzednio jak ponownie wróciłem do top sto rankingu, to zaliczyłem siedem porażek z rzędu, więc wierzę, jak tym razem wróciłem na osiemdziesiąte miejsce, że, że lepiej sobie z tym poradzę i, i tak naprawdę to, że ja dobrze grałem w tenisa i to, że ja mam w sobie potencjał, to ja wiem i myślę, że wiele ludzi w środowisku tenisowym wie, natomiast mi zawsze brakowało regularności w tych występach i regularności w tym dobrym graniu, więc przede wszystkim wierzę, że, że będę w stanie regularnie pokazywać tenis na takim poziomie, jak prezentowałem na Wimbledonie i przy, przy zdrowiu i przy innych okolicznościach, które będą się składać, będę mógł faktycznie regularnie piąć się do przodu w rankingu. A co do pytania o trawy, to ja no właśnie zawsze dobrze czułem się na trawie i zawsze dobrze odnajdywałem się na trawie. Ona wspiera moje atuty i wspiera mój styl gry. W tym roku, jako że przyjeżdżając do Wimbledonu nie wygrałem żadnego meczu na trawie, byłem tym bardzo rozczarowany, bo bardzo czekałem na sezon trawiasty. Natomiast zdecydowanie uratowałem go i wręcz pobiłem Wimbledonem, więc tak, bardzo lubię grać na trawie. Mocno się też czuję na nawierzchniach twardych, czy ogółem na szybszych kortach, czy graniu w szybszych warunkach, więc będę starał się to wykorzystywać.
No właśnie, bo przecież U S Open.
Kamil, poczekaj, poczekaj, chwileczkę, proszę.
No.
Kamil, uważaj teraz, bo stajesz się popularny. W związku z czym taka wypowiedź, że trawa poprawia moje możliwości. <laughs> Wiesz, jak ci tak podpiszą od dołu, to będzie, wiesz,
<laughs>
Ale to już,
kontrowersyjnie.
Natomiast
Tak jest.
to
powiem, natomiast,
Tak jest.
już, tego już nie wyjdę.
natomiast powiem wam, że no przecież zbliża się moment na korty twarde, no bo przecież będzie U S Open, więc trzeba pójść za ciosem. Twój najlepszy wynik wielkoszlemowy wcześniej, zdaje się, to był właśnie z U S Open, tak? Trzecia runda?
E, tak, trzecia runda z U S Open, więc
No to teraz nie masz wyjścia, trzeba to pobić i trzeba lecieć do, do czwartej przynajmniej i ten ranking budować, to co mówiliśmy, bo Kamil najwyżej był w karierze siedemdziesiąty piąty, teraz na osiemdziesiąte, tak?
Mhm.
Powinieneś awansować?
a w okolicy osiemdziesiątego jeszcze nie sprawdziłem dokładniej, też akurat Wimbledon jest turniejem dwutygodniowym i ranking wyjdzie nie teraz, nie dzisiaj, tylko za tydzień dopiero, więc jeszcze inni zawodnicy z okolic moich miejsc rozgrywają mniejsze turnieje, więc jeszcze może się trochę pomieszać, ale będę w okolicach osiemdziesiątego miejsca.
Mhm. Gdyby ktoś chciał teraz marudzić i mówić Ł osiemdziesiąt, albo na przykład przypomnieć sobie, że jest rozbisurmaniony przez Igę Świątek, osiem miliardów ludzi jest na ziemi, prawda?
A on jest osiemdziesiątym tenisistą na świecie. No to taka tylko mała proporcja.
No właśnie, jest to wynik niesamowity. Kamil, na koniec jeszcze powiedz, jak typujesz dzisiejszy mecz Igi. Iga, przypomnę, gra z duńską rewelacją turnieju Clarą Tauson, z którą dwukrotnie grała w karierze, za każdym razem wygrywała, ale ten drugi mecz trzy lata temu był bardzo ciężki, trzysetowy. No a my byśmy chcieli, żeby Polka oczywiście weszła do ćwierćfinału, a potem niech się dzieje, co się chce. No szczególnie, że dużo faworytek i faworytów zresztą w tym turnieju odpadało.
No moim zdaniem Iga wygra dzisiejsze spotkanie. Tak jak oglądałem chwilę jej mecze, to prezentuje się naprawdę dobrze na trawie. Widać, że, że jest głodna gry na tej trawie i chce ją jeszcze bardziej eksplorować i wykorzystuje swoje umiejętności na niej, więc, więc wierzę, że wierzę, że w tym turnieju jest w stanie naprawdę zajść daleko, mimo że to nie jest być może jej ulubiona nawierzchnia, to w tym roku odnajduje się na niej naprawdę dobrze, co pokazała w meczu trzeciej rundy z Collins, więc, więc wierzę, że utrzyma poziom i z meczu na mecz będzie grała jeszcze lepiej.
Kamilu, a powiedz proszę, bo tyle możliwości jest w świecie tenisa, żeby odnosić sukcesy. Masa turniejów, o których się marzy, masa tytułów do wygrania. Czy jest wśród nich taki turniej, tytuł, wydarzenie, które jest twoim top over the top marzeniem, które chciałbyś zrealizować?
No akurat właśnie Wimbledon jest u nas takim magicznym turniejem, legendarnym, ze swoją tradycją, ze swoją otoczką i swoją aurą, więc no zdecydowanie marzeniem byłoby podnieść ten, ten puchar za zwycięstwo Wimbledonu, ale właśnie w pierwszej kolejności chciałem przede wszystkim wystąpić w drugim turnieju, w drugim tygodniu Szlema. Teraz mi się to już udało, natomiast jeżeli miałbym wybrać jedno marzenie, które będzie na pewno wyjątkowo trudne do zrealizowania, to by było właśnie wygranie Wimbledonu.
No i co, tego życzymy.
A i to jak?
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Oczywiście, że tak.
Gratulujemy, Kamil, raz jeszcze. Naprawdę duży wynik, duży szacunek dla ciebie za to, co osiągnąłeś.
Dziękuję serdecznie.
I żonę pozdrów serdecznie od nas, bo jak słyszałem w pierwszych słowach twojego listu, to wielkie wsparcie.
Pozdrowię i ucałuję.
I też trenera, bo Tomek umie po niemiecku, to powiedz tam po niemiecku, że tam, że Tomek po niemiecku mówi i pozdrawia po niemiecku.
O! Tak, i że schönen Tag mu życzymy. Dziękujemy ci bardzo, Kamilu. Wszystkiego dobrego dla ciebie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.